Targi Agritechnica to niepowtarzalna okazja, żeby znaleźć tak wyjątkowe maszyny jak ta, która stoi za mną. Maszyna ta nie jest jedynie ciekawostką, ponieważ można ją kupić także w polskiej sieci dealerskiej. Koszt takiej maszyny to około 35 tysięcy euro bez podatku. Maszyna, którą za mną widzicie, to Shaktiman Protektor 600. Jest to specjalnie przygotowana na rynek europejski odmiana napędzana elektrycznie. Do napędu został wykorzystany jeden silnik elektryczny, który w sposób mechaniczny przekazuje moment na cztery koła. Maszyna jest wyposażona w 600-litrowy zbiornik oraz belkę o rozpiętości w zależności od wersji już od 12 metrów. W europejskiej specyfikacji maszyna będzie dostępna z całkowicie zamkniętą kabiną. Przewidywany przez producenta czas pracy to około 8 godzin. Baterię można naładować za pomocą dwóch gniazdek, ponieważ są tutaj zainstalowane dwie baterie, w około 3 godziny. Istnieje również możliwość wymiany baterii, a więc w przypadku zakupu maszyny z dodatkowymi dwiema bateriami możliwa jest praca przez cały dzień.